Kraków z jego starymi kamienicami i wąskimi uliczkami stawał się jeszcze bardziej melancholijny w deszczowe jesienne dni. Małgorzata Kowalska, pięćdziesięciotrzyletnia kobieta o siwiejących włosach i zmęczonych oczach, siedziała przy oknie swojego mieszkania, obserwując krople deszczu spływające po szybie. Trzydzieści lat temu, dokładnie w taki sam deszczowy dzień, jej ojciec Tadeusz wyszedł z domu i nigdy nie wrócił. Małgorzata wciąż pamiętała tamten dzień, jakby to było wczoraj. Miała wtedy dwadzieścia trzy lata, pełna nadziei i marzeń o przyszłości. Jej matka, Barbara, zmagała się z chorobą, a Tadeusz, zawsze spokojny i opanowany mężczyzna, którego twarz rzadko zdradzała emocje, po prostu zniknął. Bez słowa, bez pożegnania, bez wyjaśnienia. Jakby jego dwadzieścia pięć lat małżeństwa i jedyna córka nagle przestały mieć znaczenie. Jeśli ta historia już zrobiła na tobie jakieś wrażenie, nawet najmniejsze, nie odchodź bez rewanżu. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Barbara zmarła rok później, zostawiając Małgorzatę samą z poczuciem opuszczenia i nienawiścią, która z biegiem lat tylko rosła. Nienawidziła ojca za to, że zostawił je same w najtrudniejszym momencie. Za to, że nigdy nie zadzwonił, nie napisał, nie próbował wyjaśnić. Za to, że jej matka umarła z poczuciem, że nie była wystarczająco dobra, by mąż przy niej został. Z czasem Małgorzata nauczyła się żyć z tą raną. Skończyła studia, znalazła pracę w wydawnictwie, gdzie z czasem awansowała na redaktorkę. Wyszła za mąż za Piotra, spokojnego i kochającego mężczyznę, którego poznała na wieczorze poetyckim. Urodziła córkę, Annę, której dała wszystko, czego sama nie dostała od ojca, bezwarunkową miłość, wsparcie, poczucie bezpieczeństwa. Jednak gdzieś głęboko w sercu Małgorzaty wciąż tlił się żal. W trudnych momentach podczas bezsennych nocy zadawała sobie pytanie, dlaczego odszedł. Nigdy nie szukała odpowiedzi. Nie chciała. Bała się, że prawda mogłaby być jeszcze bardziej bolesna niż niepewność. Aż do tego deszczowego dnia, trzydzieści lat po zniknięciu ojca, gdy wracając z pracy znalazła na progu swojego mieszkania małą, zniszczoną kopertę. Bez nadawcy, bez adresu. Tylko jej imię napisane znajomym, choć nieco drżącym pismem. Koperta była lekko wilgotna od deszczu, a narożniki pożółkłe, jakby czekała na ten moment przez długi czas.
Małgorzata zawahała się, zanim ją otworzyła. Poznała charakter pisma natychmiast. Należał do jej ojca. Te same zaokrąglone litery, które widziała w dzieciństwie w notatkach zostawianych na lodówce, w kartkach urodzinowych, w listach miłosnych do matki, które przypadkiem znalazła kiedyś w szufladzie. Z drżącymi dłońmi Małgorzata usiadła przy kuchennym stole i powoli otworzyła kopertę. W środku był list napisany na starej kartce papieru, który zaczynał się od słów: Kochana Małgosiu, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że mnie już nie ma. Świat wokół niej zatrzymał się na chwilę, gdy zaczęła czytać historię, która miała zmienić wszystko, co myślała o swoim ojcu przez ostatnie trzydzieści lat. Tadeusz pisał o tamtym deszczowym dniu, kiedy dostał telefon od człowieka, którego znał z czasów młodości. Człowieka, który był zamieszany w nielegalne interesy i groził, że jeśli Tadeusz nie spłaci starego długu, to zaszkodzi jego rodzinie. Dług nie był jego. Należał do brata Tadeusza, który zmarł rok wcześniej, ale ludzie, którym był winien pieniądze, nie dbali o takie szczegóły. Wyszedłem z domu, myśląc, że rozwiążę tę sprawę i wrócę, że ochronię was przed niebezpieczeństwem, pisał Tadeusz. Ale sprawy potoczyły się inaczej. Zostałem zmuszony do opuszczenia kraju. Powiedziano mi, że jeśli kiedykolwiek skontaktuję się z tobą lub twoją matką, jeśli kiedykolwiek dacie znać, że wiecie, gdzie jestem, zapłacicie za to. Nie mogłem ryzykować waszego bezpieczeństwa. List był długi, pełen szczegółów z życia Tadeusza na emigracji. Opisywał, jak przez lata pracował jako robotnik budowlany w małym miasteczku we Francji. Jak próbował ułożyć sobie życie, ale nigdy nie założył nowej rodziny, bo jego serce zawsze należało do Barbary i Małgorzaty. Jak co miesiąc odkładał część swojej skromnej pensji, by kiedyś móc wrócić i wszystko wyjaśnić. Przez wszystkie te lata śledziłem twoje życie z daleka, pisał. Wiem o twoim ślubie z Piotrem, o narodzinach Anny, o twojej pracy w wydawnictwie. Zatrudniłem osobę, która co jakiś czas przesyłała mi informacje, zdjęcia. Byłem przy tobie, choć nie mogłaś mnie zobaczyć. Byłem dumny z każdego twojego osiągnięcia. Na końcu listu była informacja, że Tadeusz wrócił do Polski kilka lat temu, gdy zagrożenie minęło wraz ze śmiercią człowieka, który go szantażował.
Ale było już za późno na odbudowanie relacji. Bał się, że jego powrót otworzy stare rany, że Małgorzata nigdy mu nie wybaczy. Postanowił więc pozostać w cieniu, wynajmując małe mieszkanie na obrzeżach Krakowa, skąd mógł być blisko, ale niewidoczny. Ten list zostawiam na wypadek mojej śmierci, kończył Tadeusz. Chcę, żebyś znała prawdę, żebyś wiedziała, że nigdy was nie porzuciłem z własnej woli, że kochałem ciebie i twoją matkę do ostatniego oddechu. Łzy spływały po policzkach Małgorzaty, gdy skończyła czytać list. Przez trzydzieści lat żyła z przekonaniem, że ojciec ich porzucił, że nie były dla niego wystarczająco ważne. A teraz dowiedziała się, że poświęcił swoje szczęście dla ich bezpieczeństwa, że żył w samotności, z dala od wszystkiego, co kochał, by chronić swoją rodzinę. Na końcu listu był dopisek, innym charakterem pisma z informacją, że Tadeusz Kowalski zmarł dwa tygodnie temu w swoim mieszkaniu przy ulicy Lipowej dwadzieścia trzy. List został znaleziony wśród jego rzeczy z wyraźnymi instrukcjami, by dostarczyć go Małgorzacie po jego śmierci. Następnego dnia, wciąż oszołomiona i pełna sprzecznych emocji, Małgorzata udała się pod wskazany adres. To była stara kamienica, skromna, ale zadbana. Dozorca, starszy mężczyzna o dobrotliwej twarzy, od razu ją rozpoznał. Pani to córka pana Tadeusza, prawda? Wiem, bo mam zdjęcie. Często na nie patrzył. Powiedział, prowadząc ją do małego mieszkania na drugim piętrze. Mieszkanie było proste i schludne. Na ścianach wisiały zdjęcia. Małgorzaty jako małej dziewczynki, jako studentki, w dniu ślubu z córką. Ojciec śledził każdy moment jej życia. Był przy niej, choć niewidzialny. Na stole leżał notes, a w nim zapiski Tadeusza, myśli, wspomnienia, plany, których nigdy nie zrealizował. Dzisiaj Małgosia kończy studia. Chciałbym być tam, by jej pogratulować. Anna ma dzisiaj pierwszą komunię. Jest podobna do Małgosi w jej wieku. Barbara odeszła dzisiaj. Nie mogłem być przy niej. Nie mogłem się pożegnać. W szufladzie biurka Małgorzata znalazła pudełko z listami, dziesiątki listów, które Tadeusz pisał do niej i do Barbary przez lata, ale których nigdy nie wysłał. Listy pełne miłości, tęsknoty, żalu, nadziei. Przeszukując mieszkanie, Małgorzata odkrywała kolejne dowody na to, że jej ojciec nigdy o nich nie zapomniał. Że jego miłość była stała i niezmienna przez wszystkie te lata. Że jego decyzja o odejściu była największą ofiarą, jaką mógł złożyć dla ich dobra.
W rogu pokoju stała mała szafa. Gdy Małgorzata ją otworzyła, znalazła w tysiąc dziewięćset niej stary płaszcz, ten sam, w którym jej ojciec wyszedł z domu trzydzieści lat temu, jakby czekał, by kiedyś w nim wrócić. A w kieszeni płaszcza był kolejny list, zaadresowany do Małgorzaty z datą sprzed tygodnia. Ojciec wiedział, że umiera i miał ostatnią prośbę. List zaczynał się od słów: kochana córko, jeśli czytasz te słowa, to znaczy, że znalazłaś moje mieszkanie, że poznałaś prawdę, że może, choć na to nie zasługuję, zrozumiałaś moją decyzję sprzed lat. Tadeusz pisał, że jego ostatnim życzeniem jest, by Małgorzata odwiedziła małą kawiarnię przy rynku, gdzie on i Barbara mieli swoją pierwszą randkę, gdzie oświadczył się jej matce, gdzie świętowali, gdy dowiedzieli się, że Małgorzata przyjdzie na świat. Idź tam w sobotę o siedemnastej, prosił Tadeusz. Zamówiła kawę i sernik, ulubione desery twojej matki. I pozwól mi, choć po śmierci, spędzić z tobą trochę czasu. Małgorzata płakała, czytając te słowa. Tak wiele lat straconej miłości, tak wiele niewypowiedzianych słów, tak wiele niewyrażonych uczuć. W sobotę, punktualnie o siedemnastej, Małgorzata siedziała w kawiarni przy rynku. Zamówiła kawę i sernik, jak prosił ojciec, i wtedy podszedł do niej kelner z listem. Ten list zostawił dla pani starszy pan, który przychodził tu co sobotę przez ostatnie lata, wyjaśnił. Prosił, żeby przekazać go, jeśli kiedykolwiek przyjdzie pani o tej porze i zamówi kawę z sernikiem. Drżącymi rękami Małgorzata otworzyła kopertę. W środku była kartka z jednym zdaniem. Spójrz na stolik w rogu. Małgorzata podniosła wzrok i zobaczyła stolik, przy którym zawsze siadali jej rodzice, gdy była mała. A na stole leżał album ze zdjęciami. Zdjęciami, których nigdy wcześniej nie widziała. Jej ojciec z oddali, obserwujący jej ślub, stojący przed szkołą Anny w dniu jej rozpoczęcia. Przed szpitalem, gdy urodziła się jej wnuczka. Tadeusz był przy nich przez cały czas, chronił je z cienia, kochał je z daleka. Na ostatniej stronie albumu było zdjęcie Tadeusza z ostatnich dni jego życia. Stary, zmęczony mężczyzna, ale z oczami pełnymi miłości. A pod zdjęciem napis: Wybacz mi, córeczko, kochałem cię każdego dnia. Małgorzata wróciła do domu, niosąc album jak największy skarb. Pokazała go mężowi, córce, wnuczce. Opowiedziała im historię, której nigdy wcześniej nie znali. Historię miłości silniejszej niż strach, oddania większego niż życie, poświęcenia, które trwało przez trzydzieści lat.
Kilka dni później Małgorzata stała nad grobem ojca. Przyniosła białe róże, ulubione kwiaty jej matki i list, który napisała w nocy, list pełen wybaczenia, zrozumienia i miłości, której nie zdążyła mu okazać za życia. Wybaczam ci, tato, szepnęła, kładąc list na grobie. I dziękuję, że nigdy nas nie opuściłeś, że byłeś przy nas, nawet gdy nie mogliśmy cię zobaczyć. Wiatr delikatnie poruszył gałęziami drzew, jakby natura odpowiadała na jej słowa. A Małgorzata po raz pierwszy od trzydziestu lat poczuła spokój. Prawda przyniosła ukojenie. Nienawiść ustąpiła miejsca zrozumieniu. A miłość, która nigdy nie wygasła, mogła w końcu rozkwitnąć bez cienia żalu. Wracając z cmentarza, Małgorzata zatrzymała się przy kawiarni, gdzie tydzień wcześniej odkryła ostatni prezent od ojca. Usiadła przy stoliku w rogu i zamówiła kawę i sernik. I gdy tak siedziała, patrząc przez okno na krakowski rynek, poczuła, jakby jej rodzice siedzieli obok niej, uśmiechając się do siebie z miłością, którą czas ani odległość nie zdołały zniszczyć. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny ze mną do następnego filmu.